Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Czytanie przed spaniem. W czytaniu przed spaniem oczywiście yy, mówimy, yy, czytamy z książki, czytam od A do Z. Dobrze. Na, w tamtym odcinku yy, był, yy, była litera C i był wierszyk, yy, było opowiadanie Tutaczek, Cytryniaczek i, ciaste, i ciasteczka cytrynowe, a w tym odcinku będzie droga do domu. Dobrze, patrzcie, obrazki są takie, więc zaczynamy. Droga do domu. Dudek, tu, Dudek, Dutuj, Duduś był już na tyle duży, że mama pozwalała mu samemu latać do lasu, ale on chciał latać jeszcze dalej i jeszcze dalej. Pewnego dnia, jak zwykle, poleciał. Mógłbym wcale nie wracać do domu, westchnął, przysiadując na gałąź dębu. I wtedy zza drzewa wyskoczył dębowy ludek. Dzień dobry! Po... Przywitał się grzecznie, a potem zapytał. Mógłbyś nie wracać do domu? Wolałbyś latać i latać? Oczywiście, powiedział Duduś. To o wiele zabawniejsze. Oddaj mi swoją drogę do domu, a sprawię, że będziesz mógł latać tak długo, że nawet nie możesz sobie tego wyobrazić. Uśmiechnął się dębowy ludek. Dobrze, szybko zgodził się Duduś i poleciał. Oświecił najpierw wszystkich, odwiedził najpierw wszystkich przyjaciół i najbliższych krewnych, później wszystkich znajomych i dalszych kuzynów. Wreszcie zajrzał do kil- kilku zupełnie obcych dudków, które mieszkały po drodze, a nawet do jednego dzięcioła. Kiedy skończył, zaczął od początku i jeszcze raz, i jeszcze, i jeszcze raz. Aż w końcu ciotka Danuta spojrzała na niego przez swoje druciane okulary i powiedziała: Drogi Dudusiu, sądzę, że powinieneś wracać do mamy. Kiedy nie mogłem znaleźć drogi do domu. Rozpłakał się nagle Duduś, który był już bardzo, bardzo zmęczony.
Oddałem ją dębowemu ludzikowi. Coś na to poradzimy, powiedziała ciotka Danuta. Poczekaj tu na mnie. Zaraz wracam. Rzeczywiście, zaraz wróciła, a teraz z nią w progu stał dębowy ludek. Wcale nie zależy na twojej drodze do domu, powiedział do Dudusia. Ciągle prowadził mnie do Dudowej, Dudkowej mamy. To nie dla mnie, a dla mnie w sam raz. Dziękuję, ciociu, do widzenia, zawołał Duduś i poleciał do domu. No dobrze, to będzie na dzisiaj koniec, ale jeszcze chciałam was, wam y, polecić lajkowanie strony y, Furbiśki na Facebooku. Y, I chciałabym was zachęcić, żebyście kupowali w tym sklepie. Dobrze. To jeszcze raz was się zapytam, czy byście chcieli literę O w kwietniu, ponieważ ja w kwietniu mam urodziny. I czy, piszcie w komentarzach, czy byście też chcieli, żebym nagrała filmik z moich urodzin i przedstawiła, wa- i przedstawiła wam wszystkich moich kolegów i koleżanki, które będą y, na moich urodzinach. No dobrze. A, i jeśli chcecie, to też możemy zrobić mm, taki odcinek, y, gdzie y, zaproszę jednego z naszych widzów do domu i nagram z nim po prostu odcinek. Zrobimy, co będzie chciał i nagram z nim po prostu jakiś odcinek. Al- I wtedy y, byście musieli odpowiedzieć na y, y, jedną z zagadek, y, które wam napiszę y, w opisie. No dobrze. Sorki, że teraz mnie nie będzie widać, ale muszę przecież wyłączyć kamerę. No. To czekajcie, a w opisie wam napiszę y, pytania. To papatki!